Mój mąż pracował na okrętach wojennych i tam właśnie go zastał taki stan w 70 roku w grudniu, a ja byłam z córką w ciąży i bardzo się martwiłam, czy Boże Narodzenie będziemy razem spędzać. Wtedy mieszkaliśmy na Helu, zabrali żołnierzy do Gdyni.
Byliśmy po prostu zmobilizowani i gotowi w każdej chwili. Ci, którzy mogli, co
Musieli.
Co musieli.
musieli, no to pojechali właśnie na akcję do Gdańska, do Gdyni.
Nawet z bronią.
No takie były czasy. To w takich czasach żeśmy się urodzili, to musieliśmy po prostu przeżyć.
Tak.
Ludzie zginęli wtedy w Gdyni.
Parę osób niestety oddało życie.
Mój tata był pasjonatem, chciał pływać. Był młodym człowiekiem, który po prostu chciał pływać po morzach i oceanach. Dzisiaj też tak wspomina, że na szczęście, że on tam nie pojechał.
Tak.
To byłaby trauma na całe życie.
Po prostu zostałem na okręcie do obsługi, ale na szczęście.
Na szczęście.
Wrócił tak przed samymi świętami, 2 dni przed.